Czy MYTRACKO to zwykły system G P S jak każdy inny? Nie. To zaawansowane narzędzie, które w najprostszy możliwy sposób pomoże Ci w codziennej pracy. Nieważne, czy Twoja flota składa się z dwóch, dwustu czy dwóch tysięcy pojazdów. Najnowsza technologia, którą wykorzystujemy, bezbłędnie radzi sobie z każdym zadaniem. Potrzebujesz rozliczyć e–TOLL? Nie ma sprawy. Wygenerować raport dla przełożonego? Nic prostszego. A może pograć w grę, gdy brakuje internetu? No dobra, od tego są inne marki. MYTRACKO to coś więcej niż system. MYTRACKO to przyszłość.